Ten piękny kraj prezentuje się nam, polskim turystom, jako niekończące się pasmo plaż nad Adriatykiem. Zajedźmy jednak też do starych, zabytkowych miast, jak Zagrzeb. Poznawanie miejscowych krajobrazów i obyczajów to prawdziwa turystyka. Winnice w Słowenii. A już zupełnie osobliwe jest rybołówstwo na jeziorze Dojran w południowej Macedonii. Kormorany z podciętymi skrzydłami wypuszczane z tych nadwodnych domków łowią ryby dla ludzi z takimi wynikami.